Dzień dobry, nazywam się Marta Zielińska i witam w kolejnym nagraniu Podatki w pigułce realizowanym przez Krajową Izbę Podatkową. Tym razem odpowiemy sobie na pytanie, czym różni się zasada memoriału od zasady współmierności przychodów i kosztów. Memoriał i współmierność. Niestety dość często pojęcia utożsamiane, jednakże w teorii nie oznaczające tego samego. Zasada memoriału mówi nam o tym, że w księgach rachunkowych powinniśmy ująć przychody i koszty dotyczące danego roku obrotowego. Ma dla nas znaczenie tutaj nie data wystawienia, tudzież data zapłaty, a ma dla nas znaczenie największe tutaj data wystąpienia zdarzenia gospodarczego. Niezmiernie ważne jest przestrzeganie tej zasady, zwłaszcza na przełomie lat obrachunkowych. Memoriał jest przeciwieństwem metody kasowej. Tutaj warto odnieść się do definicji przychodu podatkowego. Przychody należne, choćby nieotrzymane. Koszty poniesione, choćby niezapłacone. Zasada współmierności przychodów i kosztów mówi nam natomiast o tym, że do wszystkich przychodów powinniśmy przypisać odpowiednie koszty, zwłaszcza te koszty bezpośrednie. I tutaj, jeżeli będziemy mieli przychód ze sprzedaży wyrobów gotowych, należy go powiązać z kosztem własnych sprzedanych produktów. Jeżeli nasza firma będzie osiągała przychody ze sprzedaży towarów, wówczas kosztem bezpośrednim tej sprzedaży, tych przychodów, będzie wartość sprzedanych towarów. Kolejny przykład, sprzedaż środka trwałego i powiązanie, przypisanie do tej sprzedaży kosztów likwidacji, czy chociażby nieumarzonej części e, amortyzacyjnej. Podsumowując, memoriał i współmierność, paradoksalnie, wstępnie, gdy uczymy się księgowości, wydaje nam się to samo, jednakże w praktyce totalnie tym nie jest. Memoriał, musimy pamiętać, że to jest okres, którego to dotyczy. Współmierność, przypisz do przychodu koszty jemu odpowiadające. Dziękuję za dzisiejszy odcinek i już dzisiaj zapraszam na kolejne podatki w pigułce.